Witajcie, kochani! Zobaczcie, kto dzisiaj do nas dołączył do naszego czytania. Gabcio, przywitaj się z dziećmi. Cześć dzieciaki! Mam nadzieję, że jesteście już gotowi, żeby poznać rozdział czwarty i ciekawe tam przygody, co tam się wydarzy z królewną, no i oczywiście z innymi bohaterami, bo ja też tam biorę udział. Więc siadajcie wygodnie, a my już zaczynamy. No to skoro Gabcio powiedział, że zaczynamy, no to ja jestem gotowa. Zapraszam na rozdział czwarty, który nosi tytuł Sara opowiada swoją historię. Muszę teraz cię posypać pyłkiem, który zmniejszy twe rozmiary, żebyś mogła wejść tu z nami, rzekł Klemens. Wyjął z sakwy trochę pyłku i wyrzucił w stronę Sary. I po chwili Sara stała się tak mała jak krasnale. Weszli wszyscy przez to wejście zamaszyście. Szli przez długie korytarze w głąb krainy niepoznanej. Z obu stron na ścianach żarzą jasno się pochodnie. Wreszcie doszli na sam koniec i stanęli tuż przed drzwiami do komnaty, gdzie zbierały się krasnale, by omawiać ważne sprawy. Zaskrzypiały ciężkie wrota, z wielkim trudem się otwarły. Rozbrzmiały w oddali gdzieś głośno organy, dając znać gościom, by weszli do sali. Sara z Gabciem weszli śmiało, stając naprzeciw rady krasnali. W radzie tej zasiadało dziesięciu krasnali, a każdy z nich był bardzo stary. Pierwszy głos zabrał krasnal Mateusz, najstarszy z rodu, ich prawodawca, znawca tradycji owego bractwa. Spytał donośnie. Z czym do nas przybywasz, dziwna istoto z ludzkiego rodu? Dlaczego sądzisz, że my, krasnale, mamy ci pomóc w twej gorzkiej sprawie? Sara wpierw speszyła się troszeczkę, by po chwili zacząć mówić z werwą, pasją i polotem.
Moi mili, wiem i zdaję sobie sprawę, że mój problem was zupełnie nie dotyczy i nie waszym jest zmartwieniem. Wy, krasnale z tej krainy, która skryta jest w tych lasach, wrogów żadnych tu nie macie. W zgodzie i harmonii wypełniacie swoje życie. Z dala od tych wszystkich ludzkich spraw, które źle się wam kojarzą, bo nie znacie zła i łez, które za tym czarodziejskim lasem są realne i prawdziwe. Jednak życie za tą mgiełką tajemniczą, która chroni was w tym lesie, to nie tylko złe występki podłych ludzi oraz innych stworzeń. Jest tam miejsce i na dobro, które choć ukryte skrzętnie i przez zło prześladowane, to kiełkuje bardzo mocno i nie daje się złej sprawie. Rada starszych duma teraz, po czym jeden siwy krasnal wtrąca się w wypowiedź Sary. Co to jednak nas obchodzi? My kłopotów nie szukamy, a obecność twoja tutaj może je sprowadzić zaraz. I choć dobra jesteś, to za tobą zło się może jakieś skradać i zakłóci nam harmonię. Sara na to im odpowie. Moja sprawa was dotyczyć także może, więc wsłuchajcie się w co mówię. Spokój w tych krainach może skończyć się dość szybko, jeśli wasza obojętność przezwycięży chęć działania. Rada Starszych w osłupienie lekkie wpadła i zezwala, by królewna dalej swą opowieść snuła. Jak mówiłam już Gabciowi, zła Mortiana czar rzuciła na Zoriana, mego księcia i rycerza wielkiej sławy, który pokój i dostatek dla tych ziem pragnął utrzymać. Przez ostatnie setki lat zło i wojny tutaj były. Jak pamiętam, to krasnale się schroniły w tym zaklętym, pięknym lesie. Znacie pewnie tą legendę, która głosi, że po latach dobro może tu zwyciężyć i na zawsze już pozostać. Jednak jest pewien warunek, żeby ziścić to się miało. Dwa królestwa, to z północy, którym książę Zorian włada, oraz moje to z południa, gdzie na tronie ojciec mój zasiada, złączą się w przymierzu wiecznym i w przyjaźni pozostaną.
Tak się miało też wydarzyć, a dowodem tej przyjaźni oraz zgody miał być ślub mój z Zorianem, który jednak się nie odbył. Zła czarodziejka, którą zwą Mortianą, przekreśliła piękne plany, dążąc, by to, co w księgach zapisane, nie ziściło się już nigdy. Nagle jeden z rady starszych podniósł się ze swego stołka i dokończył myśl królewny. Tak, my znamy przepowiednię, którą tutaj przytoczyłaś, lecz ma ona dwa możliwe zakończenia. Jedno, które nam opowiedziałaś, gdzie to dobro jest zwycięskie, oraz drugie, kiedy zło zdobywa panowanie. Lecz mów dalej, powiedz nam coś o Mortianie. Jej przybycie było nagłe i dokładnie nawet nie wiem, kiedy jej potęga oraz wpływy niszczyć przyjaźń rozpoczęły między dwoma królestwami. Mortiana była zwykłą czarodziejką i na zamku u Zoriana zioła oraz leki wytwarzała, aby leczyć i pomagać. Jednak kiedyś zapragnęła być kimś więcej. Czarnej magii próbowała, która wkrótce opętała i zniszczyła ją do reszty, same zło pozostawiając. Dwa królestwa ma w swym ręku, a Zoriana uwięziła oraz straszny czar rzuciła. Mi udało się uniknąć jej złych czarów, gdyż uciekłam do krainy, gdzie jej moc jeszcze nie sięga. Wkrótce także tu przybędzie, a wasz las, tak cichy teraz i bezpieczny, stanie się otwarty dla niej. Proszę was o pomoc jakąś, byśmy mogli zło pokonać. Gdy skończyła swój monolog, cisza wnet zaległa salę. Naradzają się krasnale, czy jej pomóc w tej niedoli, bo to nie ich sprawa przecież. A gdy dowie się zła wiedźma, że krasnale pomoc niosą, może zemścić się i na nich, co czyniła często wcześniej. Do komnaty nagle wpada zając Ozzy zadyszany. Słysząc, że się sprawa toczy, wpadł do sali niespodziewany. Ozzy to przyjaciel z lasu, obserwator i przewodnik, z krasnalami w wielkiej zgodzie. Widząc wątpliwości rady do pomocy dla królewny, kręcąc wąsem dość zuchwale, wypowiada swoje zdanie. W tej naradzie pragnę być koronnym świadkiem, dając dowód jej dobroci, gdyż nieszczęsna ta królewna czyn szlachetny uczyniła, uwalniając mnie od wnyków.
Mów, zajączku, jak to było? Pyta jeden krasnal z rady. Tuż, tuż nad brzegiem lasu wpadłem w drut, a Sara miła uwolniła mnie z potrzasku. Czyn to piękny, gdyby nie on, już bym nie żył, więc pomóżcie jej jak trzeba. Poruszona mową rada deklaruje, że krasnale dopomogą biednej Sarze. Teraz radzić tylko, jak paproci kwiat odnaleźć oraz jednorożca tego, który wskaże miejsce jego. W drogę z Sarą ruszą również trzej krasnale do pomocy. Będą to śmiałkowie zacni Gabcio, Klemens i Hefajstion. Weźcie dwa rumaki kruczoczarne jak wiatr prędkie. Czarów garść ma Klemens w worku, lecz korzystać z nich możecie tylko kiedy słońce świeci. Droga długa, więc ruszajcie, moi mili. Żegna ich krasnal Mateusz. No Gabcio, chyba zaczyna się teraz nasza wielka podróż i wielkie poszukiwanie jednorożca oraz kwiatu paproci. Zapraszamy Was wspólnie na kolejny już rozdział, a tymczasem do zobaczenia!